Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zdemontować plastiki w klapie bagażnika, żeby dostać się na przykład do silniczka spryskiwacza tylnej szyby, dostać się tutaj do zamka siłownika, który jest odpowiedzialny za centralny zamek, lub na przykład dostać się tutaj do środkowego światła stopu. Co nam będzie potrzebne? Potrzebny jest nam zwykły śrubokręt krzyżakowy. Od czego zaczynamy? Bierzemy zwykły śrubokręt krzyżakowy i śrubokrętem krzyżakowym musimy odkręcić po jedną śrubce w każdym tutaj uchwycie. Pokażę Wam to. Czekajcie. O, widzicie, tu jest jedna śruba i po drugiej stronie jest druga śruba. Teraz rozkręcę sobie te dwie śruby. Teraz tak, gdy wykręcimy sobie tutaj po jednej śrubie w każdym z uchwytów, teraz musimy powypinać po całej długości tego plastiku takie metalowe klipsy, na którym się trzyma ten plastikowy element. Musimy po prostu to pociągnąć w dół. Czyli teraz wsuwamy sobie tutaj dłoń i ciągniemy ten plastik z wyczuciem w dół z każdej strony. Pokażę Wam, możemy też sobie tutaj włożyć rękę i wypchać ten plastik. Z drugiej strony to samo. Powiem Wam, że te spinki dość mocno trzymają, dlatego trzeba użyć dość sporej siły, żeby to powypinać wszystko. Teraz tutaj po bokach, tutaj i tutaj są kolejne spinki. I teraz z tyłu musimy się tutaj zająć. Tutaj też są spinki. I tutaj natomiast ten element z tym elementem, te dwa elementy tutaj są zrobione na zasadzie takiego wsunięcia się. Pewnie macie to pourywane, tak jak w moim egzemplarzu. Powiem Wam, jak to mniej więcej ma wyglądać. Jak widzimy, element ten cały odszedł. I zobaczcie sobie, ja tu mam akurat to, pokażę Wam zaraz, jak to wygląda. I tutaj mamy te spinki mocujące tutaj, tutaj, tu jest kolejna, tutaj. A tutaj widzicie, powinny być takie uszka, gdzie się to wsuwa. Po jednej, po drugiej stronie, ja to niestety mam pourywane. A jeśli chodzi o samą klapę, to tutaj mamy właśnie te omawiane wcześniej spinki.
I teraz, żeby dostać się do środkowego światła stopu, czyli musimy zdemontować cały ten jasny element. On trzyma się akurat na samych takich zatrzaskach, czyli ciągniemy do siebie po całej długości z jednej strony, z drugiej strony i wyjdą nam klipsy. Tutaj również mamy takie klipsy jak w tej czarnej części. Tutaj akurat musimy uważać, mamy jeszcze tutaj uchwyt, który trzyma półeczkę. To również jest na takim tutaj klipsie. Musimy to też pociągnąć wszystko i tak po kolei. Uda mi się odblokować jedną stronę i jeszcze została druga strona. Najgorzej wychodzi Wam, powiem, przy tych mocowaniach półeczki. Najłatwiej po prostu jest to zrobić w taki sposób, żeby ciągnąć ten element do siebie i wtedy ten cały element wskoczy do środka i to jakby się wyciśnie. Zaraz Wam to pokażę. Czyli ciągniemy do siebie i ten element wchodzi do środka. Czekajcie. O, widzicie? I to zostaje tutaj. Tutaj również mamy takie spinki, jak było w tej czarnej plastikowym elemencie. I teraz mamy, jak widzimy, tutaj dostęp do trzeciego światła stopu. Mamy również tutaj dostęp do silnika spryskiwacza, do silniczka centralnego, do zamka. Mamy również tutaj dostęp do całej klamki, jeśli coś się tutaj z nią dzieje. Możemy sobie wszystko tutaj ponaprawiać, posprawdzać kable, jeśli Wam stop nie działa. I możecie tu na przykład, oczywiście mamy również podgrzewanie tylnej szyby. Możecie sobie to wszystko tutaj posprawdzać. Jeśli Wam na przykład nie działa coś, możecie tutaj również sprawdzić w tej przelotce. Tutaj, ponieważ tu się często łamią kable, po prostu podczas pracy, zamykania i otwierania klapy, łamią się tutaj po prostu kable i trzeba je gdzieś tutaj polutować. Także dziękuję Wam serdecznie za zobaczenie filmiku. Zapraszam również do innych filmów, do subskrybowania oraz komentowania. Trzymajcie się, na razie.